No, ale coś z niej jest, tak? I coś z niej będzie. Myślę, że może się wysieje później, wysadzi z powrotem do ogródka. Tutaj jest rozmaryn. Rozmaryn coś tak mikro rośnie, może on tak po prostu powoli rośnie, jest niewysoki w porównaniu z bazylią. <laughs> Majeranek. Majeranek to jest w ogóle całkiem niewypał w doniczce, chyba za wcześnie wysiany może. No nie wiem, zobaczcie, długie łodygi, cienkie, leży to wszystko na ziemi. No tragedia. Tutaj oczywiście wsadzone sztobry. No proszę. Ten już pięknie, ładnie, na pewno już korzonki mają. O, te sztobry są z, z działki sąsiada pozyskane. Całkiem smaczne winogrona, słodkie. Ciemno fioletowe, takie aż granatowe. Tutaj jeszcze sobie wsadziłem od niego ze trzy dni temu. Pobrałem jeszcze trochę tych sztobrów. Szwagier chciał też u siebie wsadzić i zobaczyć. No po prostu mówi, że skoro tam jest, to na pewno są mrozoodporne i że będą się nadawały. No w smaku są dobre, jagody dosyć duże. E, tu są moje papryczki z nasion, z, z papryk kupionych w sklepie do jedzenia. Tu jest jabłoneczka, którą przeznaczę sobie na podkładkę. A tutaj żona chyba wysiała dodatkowe, dodatkowe pomidorki, tylko nie wiem, jaka odmiana tutaj jest. Także jeszcze przejdziemy na drugi parapet i do, szkle, do cieplarenki. No, jesteśmy na drugim parapecie. Tutaj też moje sztobry. Trochę tych sztobrów jest, no ale niestety pomarzły mi, syn mi je wystawił jakoś tak, że mi pomarzły i dlatego tamte dodatkowe też są, bo miały być z tych dla szwagra też trochę. Także zobaczcie, o, to dwa te bardzo ładnie. Ten coś tutaj tak jakoś dziwnie do dołu idzie. On nie jest zwiędnięty, po prostu jakoś tak dziwnie, dziwnie do dołu się kieruje. Tutaj obok niego drugi, trzeba będzie go ułamać. Na razie sam nie wiem, czy w pierwszym roku ułamywać go. Zobaczcie, o, jak zmarzł. Suchutki pączek. Nic tutaj nie ma. Liczę na to, że to już jest ukorzenione.
I po prostu gdzieś mi tutaj z zapasowego pąka, czy tam na dole, czy tutaj obok puści, bo tutaj zobaczcie. O, gdzie to jest, gdzie to jest? O, tutaj. Tutaj urwałem pąk, a od dołu, od dołu wypuszcza następny, także może coś będzie. Tutaj widzę, chyba też będzie wypuszczał, także tutaj coś z tego będzie. Te natomiast sztoberki to są te winogrona różowe tam z tej działki dokupionej. No i przetrwał jak na razie tylko jeden sztoberek. Nie wiem, czy to rzeczywiście od tego mrozu, czy ja może nie podlałem, wysuszyło to i tak wyszło, jak wyszło. No nic, na tych bardzo mi nie zależy, bardziej mi na tych zależy, gdyż są smaczniejsze. Co tu dalej na parapecie? Pomidorki, tak już ładnie wzeszły. Żona siała, także nie powiem, co w doniczce za odmiana. Wydaje mi się, że, że to mogą być bawole serca. Teraz tak, tutaj zobaczcie w tej mini, no nie takiej bardzo mini, ale w tej cieplarence, no już tak ładnie, już niektóre mają nawet listki właściwe. No niestety długie łodygi wybujałe, no trochę, trochę się żona pospieszyła z wysianiem. Niecierpliwa jak każdy ogrodnik. Tutaj są bawole serca chyba na pewno. Tutaj były te, ten korazon. Tutaj mamy te tygrysie, jak się nie mylę. Aż nie wszystkie wzeszły. Mhm. Chodź. Tu jeszcze coś wybija. Może coś jeszcze wyjdzie. A na samym dole mamy koktajlówki. Niewiele w tym roku, ale starczy. Na tyle sadzonek, co jest, na pewno nam wystarczy. Także do usłyszenia. Do następnego razu. Cześć.